Dzień dobry. 17 marca 2022. Pancerni. Coś się porobiło we współczesnej fizyce. Od początków XXI wieku czas szalenie przyspiesza. Lata przelatują jak miesiące, miesiące spadają z kalendarzy jak liście z jesiennych drzew, dni prawie się nie zauważa. Od jakiegoś czasu mój tydzień składa się z 3 dni. Wtorku, kiedy uczę w szkole, czwartku, kiedy publikuję felieton i soboty, kiedy robię pranie. Jednak nie zawsze jest tak, że czas zawrotnie mknie do przodu. Chyba w naszej okolicy musiała się pojawić jakaś inna grawitacja, a może po prostu jakaś większa masa, zapewne ciemna, skutkiem czego możemy zaobserwować dylatację czasu, czyli czas biegnie różnie w różnych miejscach. Im coś jest bliżej ośrodka wielkiej grawitacji, tym czas płynie wolniej. Myśleliśmy, że jesteśmy w trzeciej dekadzie XXI wieku i nowoczesność to nasze drugie imię. Myśleliśmy też, że przemysł wojskowy i w ogóle armie całego świata to inkubator nowoczesności. Wiemy przecież, jak obie wojny światowe przyspieszyły rozwój techniki. Ale włączamy telewizor i na wszystkich kanałach informacyjnych oglądamy wojnę drugiej potęgi militarnej świata z wojskowym kopciuszkiem. Czy nie odnosicie wrażenia, że to są jakieś zagubione odcinki rosyjskich czterech pancernych? Że to wojna XX wieku z XXI wiekiem? Na ekranie stoją bataliony rosyjskich czołgów, jeden za drugim. Jak 1000 czołgów jedzie jedną wąską drogą, wokół której są bagniste lasy czy błotniste łąki, to po pierwsze siła ogniowa takiego batalionu jest taka jak siła ogniowa dwóch czołgów, pierwszego i ostatniego. Po drugie, wystarczy kilka dronów bojowych, żeby taką kolumnę unieruchomić, trafiając tylko jeden, dwa czołgi, które zatarasują przejazd. Po trzecie wreszcie, czołg ma to do siebie, że porusza się dzięki silnikowi spalinowemu, a więc potrzebuje paliwa. Ma oczywiście ogromne baki, zapasowe kanistry, z którymi może pokonać bez tankowania 600 kilometrów. Ale są to znakomite cele dla snajperów czy stingerów. W konwoju muszą jechać cysterny z paliwem albo podciągany jest rurociąg. Dron Bayraktar robi boom i odwody trzeba podciągać na nowo. I więcej paliwa zużywają przewoźne krematoria.
Załoga nowoczesnego czołgu to teraz nie cztery, tylko trzy osoby. Dowódca, działonowy i kierowca mechanik. Psa się nie przewiduje. Ci ludzie muszą kiedyś spać, jeść, wypróżniać się i nie zamarznąć. Czołg jadąc wytwarza mnóstwo ciepła od silnika, ale stojąc jest albo pancerną zamrażarką, albo paliwożerną farelką. To wszystko oczywiście nie wyklucza ofensywy, bo ani bajraktary nie są niezniszczalne, ani przepraw poza drogami głównymi nie można wykluczyć, więc na odeskich schodach mogą znów pojawić się carscy żołnierze i zjeżdżający po nich wózek z dzieckiem. Ale załoga pancernika Patiomkina zapewne się nie zbuntuje, więc ofensywa będzie trwać, powolna i okupiona wielkimi stratami. Jakoś nie słychać natomiast o skutecznej wojnie cybernetycznej, zdalnym wyłączaniu systemów łączności, zdalnym przejmowaniu kierowania transportami, telewizją i wszelką elektroniką. Nic z tych rzeczy. Jak czołgi stanęły, to do akcji rzucono pociski dalekiego zasięgu, które po prostu rozwalają wszystko, czyniąc ewentualną ukraińską zdobycz kompletnie nieatrakcyjną. W efekcie nie będzie podbicia czy zdobycia Ukrainy, tylko jej zabicie i zniszczenie wszystkiego, co uda się zbombardować. Załóżmy jednak, że Putin zwycięży Ukrainę. Oby nie. Ale jeśli nie zastopuje inwazji pod pretekstem, że osiągnął już założone cele, jak wiemy, powiedzieć można wszystko, to będzie miał nowe terytorium złożone z ruin pokrywających jeden wielki cmentarz Ukraińców i Rosjan, ze zniszczoną infrastrukturą i przemysłem i w dodatku z kilkoma, może kilkunastoma milionami partyzantów, którzy nigdy się nie poddadzą. Nie będzie pracowników do zakładów produkcyjnych, jeśli jakieś ocaleją, bo uciekną, będą strajkować czy sabotować. Naturalnie można przy każdej linii produkcyjnej postawić pluton żołnierzy, ale tym żołnierzom trzeba będzie wciąż dostarczać jedzenie, amunicję, paliwo, ciepłe gacie i żołd. Można okraść wszystkie sklepy i wszystkie magazyny na Ukrainie, ale jak już nie będzie co ukraść, to co Rosji przyjdzie z wygrania wojny? Rosja jest ogromna i ma 143 miliony mieszkańców. Czy będą przesiedlać swoich obywateli z pustej Syberii do opustoszałej Ukrainy? Z kwitnących miast europejskich, z Moskwy, Petersburga, Kazania, Wołgogradu do ruin Mariupola, Charkowa, Chersonia? Może będą. I co, dadzą im w ten sposób szczęście? I przekonanie, że oto na pewno są mocarstwem, bo rozjechali czołgami i spalili Iskanderami naród, o którym jeszcze do niedawna ich przywódcy mówili, że nie jest żadnym odrębnym narodem, że to tacy sami Rosjanie jak oni.
Teoretycy wojskowości mawiali, że wojna jest przedłużeniem polityki, że prowadzi się ją dla osiągnięcia jakichś celów, takich jak na przykład Lebensraum, nowe rynki zbytu, dla zdobycia niewolników czy surowców. Rosja Lebensraumu, czyli przestrzeni życiowej, ma aż nadto, niewolników i surowców także. Prowadzenie polityki na zgliszczach jest trudne, a nawet niemożliwe przy jednoczesnym utrzymywaniu świata w przeświadczeniu, że jest się wielkim, nowoczesnym mocarstwem. Oczywiście są jeszcze dwa podłe cele prowadzenia wojny. Utrzymanie w strachu własnego narodu oraz zniszczenie własnego przestarzałego sprzętu. To już działało w czasie wojny wietnamskiej. Czas bezpiecznego przechowywania sprzętu wojskowego jest ograniczony. Wystrzelenie jednego pocisku, bez względu na to, czy w coś trafi, czy nie, nie kosztuje nic. Zutylizowanie go w sposób pokojowy kosztuje coś. Telewizja ukraińska pokazuje czasem wnętrza zdobytych czołgów. Wyglądają jak skrzyżowanie kairskiego miasta umarłych czy brazylijskich faweli z budą dla psa Szarika. Oczywiście może to być inscenizacja na użytek propagandy wojennej, ale wątpię. Ukraina domaga się, mówiąc wprost, by Zachód przestał popierać Dawida, potępiając i opluwając Goliata, tylko by wespół z Dawidem ruszył przeciw niemu na pole walki. To jest zrozumiałe. Nie zrobimy tego, bo się boimy, że ruski Goliat się odwinie i przywali nam atomową maczugą. I to też jest zrozumiałe. Zarówno nasz strach, jak i jego desperacja. Polskie władze usiłują znaleźć kompromis. Wymachują antyrosyjską szabelką, pokazując Rosji, że szabelka jest amerykańska, a naszą ręką steruje NATO. To nie my, to oni. Czasami ma się wrażenie, że Polska udaje wielkie mocarstwo, mające na smyczy wielkiego zachodniego Amstaffa. A Amstaff udaje, że jest tylko lekko wkurzonym cocker spanielem. Na czyj użytek premier Polski opowiada dyrdymały o tym, że Polska zrezygnuje z kupowania rosyjskiego węgla, jak tylko Unia Europejska o tym zadecyduje. Potrzebujemy zgody ze strony Komisji Europejskiej, aby nałożyć embargo, zakaz importu rosyjskiego węgla, mówi premier. Czyli importujemy węgiel, którego podobno sami mamy od cholery, tylko dlatego, że Unia nam tego nie zakazała. Jak Unia nam poleca stosować prawa europejskie, to dybie na naszą suwerenność. Ale węgiel przestaniemy importować wtedy, kiedy Unia nam tego zabroni. I znów, towarzyszu Putin, przecież sami widzicie, że to nie my, tylko oni. Żeby nie nasza geopolityka, no i Donald Tusk, to byśmy byli tak samo uczynni dla was, jak towarzysz Orban i Salvini i towarzyszka Le Pen.
I jeszcze jedna rana, jaką nam zadaje czas. Ta koszmarna wojna, wielokrotnie bardziej niż pustynna burza czy inwazja amerykańska na Irak, jest wojną prowadzoną live, choć wobec dziesiątków tysięcy zabitych określenie wojna na żywo jest wyjątkowo niestosowne. Wszystko to, co powinno być robione za kulisami, negocjacje, warunki, rokowania, kwestie członkostwa w NATO i Unii, decyzje w sprawie dostaw broni, pomoc gospodarcza i militarna, dzieje się na oczach milionów facebookowiczów, twitterowych ćwierkaczy czy instagramowych ekshibicjonistów i ekscytujących siebie i nas dziennikarzy. Odwaga staniała już dawno. Prawda stała się pojęciem względnym, a czas wiruje od Clausewitza przez Szojgu do Stoltenberga i z powrotem. Tylko ludzie umierają naprawdę. Ukraina jest żywą tarczą dla zachodniej Europy, a my, starcy, już nie wiemy, co bardziej powinniśmy podliczać. To, co już za nami od zeszłego wtorku, czy to, co jeszcze przed nami do przyszłej soboty. A przy okazji rozmowy o pomykającym chyżo czasie. Czy czas pandemii koronawirusa już minął? Czy noszenie maseczek, trzymanie dystansu i szczepienia są jeszcze aktualne? I jak się do tego mają te 2 miliony nowych obywateli Polski, którym daliśmy polskie PESEL i 500 plusy? Czy zapewnimy im w razie potrzeby odpowiednią liczbę sprawnych respiratorów i miejsc na kwarantannę? Czy izolacje będą też przechodzić na stadionach sportowych i dworcach kolejowych? Uchodźcom z Ukrainy rząd pomaga naszymi rękami, ale uchodźcom przybywającym z Białorusi nie pozwala pomagać, bo to nielegalni ludzie, najczęściej innej wiary i innego koloru. No i jak się wyraził minister od gwałconych krów, jakbyśmy dziś pomogli 20 osobom, to jutro będą w tym miejscu 2000 i co wtedy zrobimy? Na 2 miliony bieżeńców z Ukrainy płotu nie starczyło, więc sprzedamy ich Unii, albo Unia zapłaci nam za ich wyżywienie. Czas biegnie jak szalony. Obecna kadencja rządów PiS-u ma dobiec końca w 2023 roku. Ale słupki poparcia dla władzy znowu rosną. Jak zwykle w obliczu zagrożenia. To partia rządząca trzyma palec na spuście, tak militarnym, jak i finansowym. Groteskowe doczepienie Jarosława Kaczyńskiego do delegacji 3 premierów europejskich jadących z poparciem do Kijowa w zasadzie może przesądzić o kolejnej kadencji rządów PiS-u. Za tydzień, dwa może się okazać, że wicepremier do spraw bezpieczeństwa postanowi zapewnić bezpieczeństwo sobie i swoim przez wybory przyspieszone i korzystające z wojennej koniunktury.
Ale czy nie będzie się bał takiego rozwiązania? W 2007 roku poszedł na taki hazard i wywalił się na tej skórce od banana. No ale wtedy Hannibal nie stał przed drzwiami, ani Celtowie nie szturmowali Rzymu. Teraz jest zupełnie możliwe, że w obliczu zagrożenia hordami pancernych barbarzyńców polskie społeczeństwo zechce znów postawić na wartość obronną kapitolińskich kaczek.